Ile XP-ków potrzebuję, by wbić kolejny poziom? Sprawdzam to praktycznie co minutę, a fakt, że duża część gier, w które mamy dzisiaj przyjemność bądź nie zagrać, czy to małych, czy to dużych, ma jakąś formę progresu, czy to w postaci pasków, kamieni milowych, XP-ków, tudzież innej formy, sprawia, że no, robię to praktycznie w każdej grze, w którą gram. Jezu, jakie to było długie zdanie! Czasami mam wrażenie, że nie robię nic innego, tylko sprawdzam te XP-ki. Wraz ze sprawdzaniem przychodzi oczywiście przyjemna antycypacja nagrody, bo nowy poziom to przecież nagroda. A my lubimy nagrody, prawda? Lubimy wypełniać te paseczki, które dają nam jakąś iluzję osiągnięcia. Osiągnięcia, które tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia w kontekście tego, że wszyscy umrzemy. Ludzie, kurde, ziemia płonie, ocknijcie się. Za 40 lat będziemy mieli tutaj falloutowo. Zróbcie coś pożytecznego do jasnej... O, chwila. O, zdobyłem level w mobilce. Fajnie. Wracając jednak do punktów doświadczenia. Za każdym takim paskiem stoi matematyka. Wiecie, 2 plus 2 równa się 4, sinus, cosinus, cotangens, mordinsolus, choć jest to nieco bardziej skomplikowane niż 2 plus 2 równa się 4. To znaczy, tak byłoby bardzo wygodnie. Liczenie punktów doświadczenia, w którym mnożnik punktów doświadczenia wymaganych, by zdobyć następny poziom, jest stały, czyli jeżeli na awansowanie z pierwszego na drugi poziom wymagane było 1000 pedeków, to z drugiego na trzeci konieczne jest 2000, a z trzeciego na czwarty już 4000 i tak dalej. Z takiego systemu przez jakiś czas korzystał system RPG Dungeons and Dragons. Tak na przykład było w pierwszym Baldur's Gate oraz jego dodatkach, choć w przypadku kilku klas nie trzymano się tego jakoś specjalnie ortodoksyjnie. Od razu jednak powiem, że zastosowanie takiego systemu nie oznacza, że mnożnik zawsze będzie wynosił razy 2. Równie dobrze może być to razy 1,5 albo razy 1,1. On po prostu jest stały. W dwójce jednak ten system się zmienia po osiągnięciu konkretnego poziomu. Baldur's Gate 2 zaczynamy już na 8. poziomie postaci. Taki był próg poziomu w pierwszej części wraz z dodatkami. Postać na 8. poziomie doświadczenia, w zależności od klasy, ma od 60 tysięcy do 150 tysięcy punktów XP. Od poziomu 10 ten system mnożnikowy zastąpiony jest stałą liczbą punktów doświadczenia wymaganą do zdobycia poziomu, która to liczba różni się w zależności od klasy. W przypadku paladynów i łowców na przykład jest to 300 tysięcy punktów. Ale dlaczego nie zostać przy systemie, w którym istniał taki stały, konkretny mnożnik? Problem z nim jest taki, że w późniejszych etapach gry, a dajmy na to, gra pozwala nam wbić 120 poziomów, ilość punktów doświadczenia wymaganych do wbicia kolejnych poziomów sięga wręcz astronomicznych wartości. Takich wartości, przy których te prawdziwe astronomiczne wartości wydają się być czymś jak Odległość między Krakowem a Koluszkami. Wbicie takiego poziomu zajmuje wręcz całą epokę, ale w momencie, w którym ilość poziomów jest ograniczona, na przykład, nie wiem, do 10, 20, 30, no to taki mnożnik dosyć łatwo można kontrolować. Dlatego też nawet jeżeli gra używa stałego mnożnika do obliczania, ilu punktów doświadczenia wymaga wbicie kolejnego poziomu, to ten mnożnik praktycznie nigdy nie oscyluje przy wartościach większych niż razy 1,5. Czasami obliczenia stojące za punktami doświadczenia są jeszcze prostsze. W przypadku Star Wars Knights of Old Republic oraz Knights of Old Republic 2 poziom, do którego aspirujemy, mnożymy przez 1000. Czyli jak wskakujemy z czwartego na piąty poziom, to 5 mnożymy przez 1000 i wychodzi 5000. W przypadku gier tworzonych na Infinity Engine oraz serii Knights of Old Republic prostota rozwiązań wynika z tego, że rozwój postaci jest w miarę liniowy. To znaczy próg poziomów, który jesteśmy w stanie osiągnąć, nie jest jakoś specjalnie wysoki, a ilość zadań do wykonania oraz ilość przeciwników do ubicia jest skończona. Nie pojawiają się oni na nowo w grze po jej ponownym uruchomieniu, ani też nie mamy tutaj żadnych powtarzalnych questów, na których moglibyśmy wbijać punkty doświadczenia cały czas. W takim środowisku twórca ma znacznie większą kontrolę nad tym, jak szybko leveluje postać gracza oraz jaki maksymalnie poziom doświadczenia może mieć w danym momencie w grze. Dlatego też jakieś skomplikowane doświadczenia nie są specjalnie potrzebne. Obliczenia, które w jakiś sposób równoważyłyby ilość zdobywanych przez graczy XP-ków. Inaczej ma się sprawa z serią Borderlands. Nie wiem, jaki wzór zostanie zastosowany w Borderlands 3, ale w dotychczasowych odsłonach serii wyglądał on tak. I ja wiem, że dla osób z umysłem ścisłym taki wzór wygląda, no nie wiem, banalnie, jak coś, co rozwiązują we śnie, ale dla mnie, takiego bieda humanisty, wygląda to troszkę jak, no nie wiem, starobabiloński przetłumaczony na elficki przez pijanego krasnoluda. Dlatego też użyję swojego biednego, humanistycznego umysłu, żeby przetłumaczyć ten wzór na język ludzki. Postaram się. Ilość punktów doświadczenia potrzebnych do wbicia kolejnego poziomu w serii Borderlands wynosi 60 razy x do potęgi 2,8 minus 60, gdzie x to poziom, do którego, wiecie, staramy się dobić za pomocą krwi, potu i łez. Czyli wszystkiego, co się teraz ze mnie leje, próbując obliczyć te wszystkie zaklęcia. Tak więc, żeby dowiedzieć się, ile punktów doświadczenia potrzebujemy, żeby wbić z pierwszego na drugi poziom, podnosimy 2 do potęgi 2,8, co daje nam prawie 7, nie będę tego czytał. Mnożymy to przez 60, co daje nam wynik prawie 418. Odejmujemy 60 i wychodzi nam wynik, no, prawie 358. I to 358 to jest wynik prawidłowy, już taki zaokrąglony. A zaokrąglenie wynika stąd, że jest tutaj zastosowana funkcja podłogi i sufitu, czyli taka funkcja, która zaokrągla liczby w dół lub w górę. Termin podłogi i sufitu dla funkcji zaokrąglających liczby w górę i w dół przedstawił niejaki Donald Erwin Knuth.
Taki informatyk, jeden z pionierów informatyki. No, dzięki Donald, fajnie. A teraz idę wsadzić głowę do lodówki. Zastosowanie tego równania przy obliczaniu XP-ków potrzebnych do wbicia na trzeci poziom daje nam liczbę 1241. Ale, i to jest bardzo ważne, w przypadku poziomów większych niż pierwszy, od wyniku, który nam wyjdzie, musimy odjąć jeszcze sumę punktów doświadczenia, które obecnie posiadamy, czyli w tym momencie minus 358. No i to nam daje wynik 883 punkty. Tyle trzeba nabić, żeby wbić na poziom trzeci. No, to już wiecie, jak obliczyć ilość punktów doświadczenia w serii Borderlands, które będą wymagane do wbicia kolejnego poziomu. Albo równie dobrze możecie to sprawdzić w menu postaci. Ten wzór sprawdza się lepiej w przypadku Borderlands niż zwiększanie XP-ków stałym mnożnikiem. Tylko że to oczywiście nie wszystko. W grę wchodzi jeszcze skalowanie doświadczenia zdobywanego przez zabijanie przeciwników. Daje to twórcom jakąś kontrolę nad ilością doświadczenia, które zdobywa bohater, ale również gdzie może je zdobywać. Jeżeli bijemy kosmicznych bandziorów, którzy są znacznie poniżej naszego poziomu, dostaniemy za nich bardzo małą liczbę doświadczenia. W skrócie 1 XPek. Co prawda, jeżeli ktoś by się uparł, może wbić wysoki poziom cały czas farmiąc w jednej lokacji. Dajmy na to, chce wbić poziom 20, bijąc ścierwo na poziomie 5. No i by przejść na poziom 20, potrzebujemy dokładnie 263 595 punktów i podejrzewam, że prędzej spotkamy Godota niż wbijemy ten poziom. To daje więc graczom motywację, by ruszyć się z miejsca. No ale co jeżeli ruszą się za daleko, na przykład do miejsca, gdzie potwory są 15 poziomów ponad nami? W takiej sytuacji dostaniemy bardzo dużo punktów doświadczenia, ale ubicie takiego stwora będzie oczywiście o wiele trudniejsze, bo taki stwór otrzyma jedynie 18% obrażeń zadawanych przez naszą broń. Ciekawym przykładem jest również Diablo 2, które pod kilkoma względami działa podobnie jak seria Borderlands, z tą różnicą, że XP-ków nie dostajemy za wykonanie zadania. W grę wchodzi tylko bicie mieczem i fireballem. I co prawda nie znajdziemy konkretnej formuły levelowania, którą zastosował Blizzard, ale można zerknąć na tablicę poziomów i w jakiś sposób je rozgryźć, co oczywiście fani gry już zrobili. Diablo 2 wylicza ilość punktów doświadczenia potrzebnych do wbicia poziomu na trzy sposoby. Pierwszy stosowany jest dla poziomów od pierwszego do 10 i wygląda na to, że są to wartości ustawione ręcznie. By przejść z drugiego na trzeci poziom, potrzebujemy 1000 punktów, czyli dwa razy więcej niż z pierwszego na drugi. Ale by przejść z trzeciego na czwarty, potrzebnych jest już 2250 punktów, z czwartego na piąty 4125 i tak dalej. Nie mamy tutaj więc jednego mnożnika, ale różne w zależności od poziomu. Natomiast gdy wbijemy poziom 11, to mnożnik aż do poziomu 28 jest stały i wynosi 1,25. Potem sprawa jest bardziej skomplikowana, bo od 29 poziomu mnożniki punktów zaczynają skakać to w górę, to w dół, ale nigdy o duże wartości.
bardziej ułamkowe. W późniejszych etapach gry ilość punktów doświadczenia do zdobycia jest już naprawdę spora, tak więc większe mnożniki, większe modyfikatory mogłyby jeszcze te liczby zwiększyć, a co się z tym wiąże, jakby zahamować dostęp do nagrody w postaci kolejnego poziomu. Ale tak jak w przypadku Borderlands, nic nie stoi na przeszkodzie, by wbijać poziomy tylko w lokacjach pierwszego aktu. Tylko pamiętajcie, że zajmie to nieco czasu, bo potwór, który jest 10 poziomów niżej, nagrodzi nas tylko 5% potencjalnego doświadczenia. Choć przecież i takie wyzwania czasami stawiają przed sobą gracze. Jak jeden z tych, co grali w World of Warcraft. Postanowił on wbić maksymalny ówcześnie poziom, czyli 90, tłukąc mobki tylko w pierwszej lokacji. Zajęło mu to ponad 170 dni. World of Warcraft również ma swoją formułę, wedle której oblicza punkty doświadczenia potrzebne do wbicia upragnionego poziomu. Formułę bogatą w czynniki, które można modyfikować w kolejnych łatkach albo dodatkach. No i ta formuła wygląda w taki sposób. I na przestrzeni lat istnienia World of Warcraft wartości, które wymagane były do wbijania poziomów, oczywiście się zmieniały. W miarę nienaruszone są jedynie te, które podnoszą nas od pierwszego do 11 poziomu. Im wyżej, tym zmian jest więcej w zależności od łatki, która obowiązuje. Każda z tych formuł tworzy oczywiście krzywą levelowania i w zależności od formuły oraz wartości punktów doświadczenia, które postać dostaje za wykonywanie zadań i zabijanie potworów, ta krzywa może być stroma lub praktycznie płaska. W Baldurach na przykład jest ona stosunkowo stroma. Tam wbicie poziomu to naprawdę spora nagroda i nie zdarza się to często. Po drugiej stronie spektrum mamy takie gry jak Disgaea. W tych grach leveluje wszystko, więc co chwila zdobywamy jakiś poziom. Zresztą dzieje się to dlatego, że wzór na obliczanie ilości punktów doświadczenia potrzebnych na poziom nie rodzi jakichś ogromnych liczb, przynajmniej na początku, w stosunku do tego, co dostajemy za pomyślne zaliczanie bitwy. To oczywiste, że w grach z dużą ilością poziomów oraz ilością XP-ków, które liczy się w milionach, ręczne ustawianie konkretnych wartości poziomów będzie mordęgą. Nie tylko zajmie to masę cennego czasu, ale również będzie bardzo trudne do zrównoważenia. Dlatego też o wiele prostszą i łatwiejszą metodą jest stworzenie specjalnej formuły, wedle której to algorytm będzie obliczał, ile punktów doświadczenia potrzebujemy, by poziom wbić. Poza tym wprowadzanie zmian jest w nich o wiele łatwiejsze. I nie ma czegoś takiego jak uniwersalna formuła. Większość twórców tworzy własną, która ich zdaniem będzie najlepsza dla ich produkcji. No dobrze, to ja wracam do Baldur's Gate 2, bo wiecie, gram sobie teraz w Baldur's Gate 2 i mam takiego paladyna i jemu jeszcze zostało 250 tysięcy punktów, żeby wbić na kolejny poziom. No to żegnam się w atmosferze skandalu. Do usłyszenia, cześć!